Cholera. Gdzie jestem? Wszystko mnie boli. Mój portal. Zniszczony. Cholera. I jak się stąd wydostanę? Muszę się stąd wydostać. Co ja zrobiłem? Gdzie jest jakaś świątynia? Co tu się dzieje? Korytarz. Muszę iść tam. Szybko. Coś... O! Co to było? Idę szybko tu. Na szczęście otwarte. Coś tam dalej jest. Biblioteka. Jest jakaś kartka. I jakiś element portalu. Muszę przeczytać. Znalazłeś pierwszy element portalu. Brawo. Musisz znaleźć jeszcze 4, aby naprawić to, co zniszczyłeś. Przed tobą wiele niebezpieczeństw. Jednak ona nad tobą czuwa. Uważaj na siebie. Liven. O co tu chodzi? Co to może być? Liven? Nie mam pojęcia. Gdzie tu jest jakieś wyjście? Te książki wyglądają troszkę podejrzanie. Może coś tu znajdę. Widzę guzik. Co on robi? Otwiera. Muszę tam przejść. Dobra. Jestem. Ale wrócić już nie wrócę. Idę. Co to było? Szybko muszę się stąd wydostać. Jakieś lochy. Jakieś znaki. Co to za znaki? Jakiś Y. Y podobne. Ciekawe, co one oznaczają. Jest jakaś kartka znowu. Nie jesteś tutaj przypadkowo. Znalazłeś się tutaj, bo ona tak chciała. Kiedyś ktoś był przed tobą. Nie wiem, co się z nim stało. Być może uda ci się go odnaleźć. To wszystko zależy od niej. Postscriptum. Właściwe wybory są najtrudniejsze. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Od niej? Co to jest za ona? Kim ona jest? Czemu ja tutaj jestem? Muszę iść dalej. Przepaść. Muszę skoczyć. Wybory są najtrudniejsze. Muszę. Tam ktoś idzie. Muszę skoczyć.
O, przeżyłem. Tylko gdzie ja jestem? Jakiś tunel. Znowu jakieś dziwne znaki. W ogóle co to za ścieki? Znowu jakiś dziwny znak. Co to jest w ogóle? Muszę iść dalej. Jakaś świątynia. Ktoś zeskoczył. Kto to był? Muszę go złapać. To jakiś pomnik jakiegoś boga. Znowu ten znak, który był w lochach. To jakiś pomnik bożka. Jakieś dziwne znaki na ścianach. W ogóle co to jest? On zeskoczył tam. Muszę skoczyć za nim.